Dzień Mediacji już w przyszłym tygodniu. Bieg charytatywny i zmagania drużyn piłkarskich już w ten weekend. Tomik poezji Marka Rapnickiego. Dzień dobry, jest środa, 7 dzień października. Hanna Karasińska. Zaczynamy wiadomości raciborskie. Już od przyszłego tygodnia rusza Międzynarodowy Tydzień Mediacji. Jak co roku do akcji przyłączył się Raciborski Sąd przy współpracy z Raciborską Biblioteką, a także Fundacją PL Polski Język Migowy. Jak określić miejsce zamieszkania dziecka, czy zapłata alimentów zwalnia z opieki nad dzieckiem i obowiązku wychowywania? Jak skutecznie ustalić kontakty z dzieckiem? Na te pytania będzie można znaleźć odpowiedź 15 października w Bibliotece Głównej w Raciborzu podczas otwartego wykładu w ramach cyklu edukacji prawnej Masz prawo do z okazji Międzynarodowego Dnia Mediacji pod tytułem Mediacja w sprawach o alimenty oraz ustalenie kontaktów z dzieckiem.
Mediacja pozwala w sposób mniej formalny, mniej stresujący, w zupełnie innych okolicznościach, z udziałem bezstronnego mediatora, ustalić, jakby rozstrzygnąć spór, ustalić rozstrzygnięcie, które jest odpowiednikiem wyroku czy postanowienia sądu. Tak, aby była wykonywana. Mediacja powoduje, że rozstrzygnięcia mediacyjne mają większą szansę na to, że będą wykonane, że osoby, które je wspólnie ustaliły, będą tych rozwiązań przestrzegać. Więc ja widzę same pozytywy mediacji.
Aby dotrzeć do większej liczby osób, wykład będzie transmitowany na żywo poprzez media społecznościowe, ale to nie jedyna nowość.
Wyjątkowość tego wydarzenia będzie polegała na tym, że będzie ono tłumaczone na język migowy. Rozpoczęłam współpracę z Fundacją PL Polski Język Migowy z Jastrzębia Zdroju i pani prezes tej fundacji, pani Monika Folwarczny, biegły tłumacz sądowy języka migowego, będzie tłumaczyła to wydarzenie. To też jest nie lada sztuka, bo trzeba przekazać treści jednak profesjonalne, związane z językiem mediacji, z językiem prawnym, ale podjęła się tego zadania i myślę, że to wzbogaca nam bardzo odbiór, jakby liczbę odbiorców i osoby, które będą mogły obserwować to wydarzenie, o osoby głuche i słabosłyszące.
Wykład ma mieć przede wszystkim wymiar praktyczny, tak aby każdy zainteresowany tematem mógł skorzystać z mediacji.
Prowadzący to pani sędzia, wiceprezes naszego sądu, przewodnicząca Wydziału Rodzinnego i Nieletnich, sędzia Ewa Kosiorowska oraz dwie panie mediator, pani mediator Natalia Lewandowska-Fac, również radca prawny, i pani mediator Agnieszka Wojtas-Beleć. Więc ekspertki, praktycy i profesjonaliści w tym temacie.
Wykład rozpoczyna się 15 października o godzinie 17 w Raciborskiej Bibliotece przy Kasprowicza. Mimo jesieni Ośrodek Sportu i Rekreacji w Raciborzu nie zwalnia tempa i szykuje kolejne starty, najbliższy już w niedzielę. Przeniesiony z powodów koronawirusa bieg charytatywny dla Bożeny, który miał odbyć się w marcu, wystartuje w niedzielę 11 października. Pani Bożena, dla której organizowany jest bieg, od lat pomagała w zespole szkół specjalnych w Raciborzu, jednak zeszłego roku doznała uszkodzenia mózgu.
Bieg dla Bożeny, który organizujemy wspólnie właśnie z Pracownią Przyszłości i z przyjaciółmi Bożeny, po to, aby zebrać pieniążki na rehabilitację. Cały dochód z tego biegu zostanie przeznaczony na konto pani Bożeny, żeby mogła się rehabilitować. Mamy nadzieję, że pogoda dopisze, że pani Bożena też zaszczyci nas swoją obecnością i będziemy mogli nazbierać jak najwięcej pieniędzy. Wpisowe do tego biegu to jest symboliczne 20 zł, które w 100% zostanie przekazane pani Bożenie, ale oprócz tego w trakcie biegu będzie też licytacja, będą licytacje.
Bieg ruszy 11 października o 10 ze Stadionu Miejskiego, a ten, kto nie zdążył się jeszcze zapisać, może to zrobić nawet w dniu biegu.
Zachęcamy wszystkich do tego, żeby przyjść, żeby pomóc, bo to jest główny cel. Trasa będzie liczyła około 1,5 kilometra. Startujemy ze stadionu, biegniemy tutaj takim kółeczkiem do stajni huzarskich i wracamy. I w zależności od tego, jak ktoś się będzie czuł na siłach, to będzie mógł pokonać od 1 do 7 okrążeń. Oprócz tego oczywiście bieg dla najmłodszych, żeby też mogli wziąć udział w tym biegu na dystansie 400 metrów.
Oprócz tego w trakcie biegu będzie można spotkać wolontariuszy, którzy będą zbierać datki na rzecz pani Bożeny. W przeddzień biegu charytatywnego na Stadionie Miejskim odbędą się także zmagania drużyn piłkarskich oldboyów.
Zgłosiło się już 8 drużyn. Będzie to turniej w kategorii plus 35 lat. Przy pełnym oświetleniu. Ostatnio widzieliśmy, jak wygląda stadion przy oświetleniu, więc zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział lub zobaczyć, jak to będzie wyglądało na stadion w sobotę o godzinie 17:30.
Obie imprezy będą odbywać się na Stadionie Miejskim 10 i 11 października. W najbliższy piątek będzie okazja do spotkania autorskiego promującego najnowszą książkę Marka Rapnickiego, a jesienna aura sprzyja do sięgnięcia po poezję. W sprzedaży dostępna jest od wiosny tego roku, jednak premiera odbędzie się w piątek 9 października. Mowa o książce Marka Rapnickiego Panamo prosi o głos, która przez krytyków postrzegana jest jako pewnego rodzaju podsumowanie.
Te wiersze po prostu Mówią o tym, co człowieka gryzie, co człowieka gryzie, co człowieka przywołuje do porządku, co go cieszy. To tak się nie da powiedzieć bez wniknięcia w samą treść.
Wśród wielu recenzji znajdujących się na tylnej okładce tomiku można znaleźć słowa krytyka literackiego Krzysztofa Lisowskiego.
Swoją zachętę do lektury kończy tak. Zaprawdę takie książki pisze się raz, bo tworzy się je w wypełnienia łunie, w pełni swojego czasu, w złotej godzinie najlepszego światła, które rozjaśnia los, życie, przynosi zrozumienie. Ja tu powołuję bohatera lirycznego, który nazywa się Panamo. Wzorem Herbertowskiego pana Cogito i jeszcze pana Credo, który również w moim rodzinnym Lublinie powstał przed laty z inspiracji innego autora. Także domykam tę triadę Credo, Cogito, Amo.
Rozmowa z autorem Panamo prosi o głos będzie możliwa podczas organizowanego w piątek 9 października spotkania autorskiego.
Spotkanie jest skierowane <laughs> oczywiście do wszystkich, którzy <clears throat> nie zapomnieli czytać, którzy śledzą lub poszukują literatury nierozrywkowej, a ponieważ czas pandemiczny skłania do refleksji, to właśnie myślę, że taka książka ma tu jakieś zadanie do spełnienia. Spotkanie odbędzie się w Strzesze w piątek najbliższy o 17:00. Będzie rozmowa, będzie czytanie wierszy, ale też niespodzianki, o których tylko tak mi wiewiórki donoszą.
Wstęp na spotkanie jest bezpłatny.
Mój dziadek miał poważną operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, to chyba nie powinien być problem. Są przecież jakieś laboratoria, jakieś banki. Może to będzie trochę kosztowało, ale na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się załatwić. Nie da się jej wyprodukować. Dziadkowi ktoś podarował krew. Może sąsiad? Ten, z którym zawsze kłócił się o psa?
Ty też chwyć czerwoną nitkę, bo łączy nas krew, która ratuje życie.
Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 8 do 22 oraz Opawska 33, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Czas na powiatowy serwis informacyjny, a w nim comiesięczne zestawienie istotnych spraw dla mieszkańców powiatu i najważniejszych decyzji podjętych przez powiatowy samorząd. W programie także zaproszenie na najciekawsze wydarzenia tego miesiąca. Z początkiem września na Stadionie Miejskim zorganizowano kolejny bieg bez barier.
Ten bieg jest głównie skierowany dla osób niepełnosprawnych, ale również właśnie ich opiekunowie też mogą wziąć w nich udział. Na wózkach osoby są niedosłyszące, także wszyscy starają się pokonać tą barierę, wziąć udział w tym biegu, no i cieszyć się, że są wszyscy wspólnie razem.
To sportowe wydarzenie od lat wpisuje się w kalendarz powiatowych imprez, bo jego celem jest zaznaczenie obecności osób niepełnosprawnych w społeczności lokalnej. A organizatorem biegu przy wsparciu powiatu raciborskiego jest Stowarzyszenie na Rzecz Integracji Podaj Rękę. We wrześniu zapadła decyzja o częściowym odmrożeniu raciborskiego szpitala i przejściu jego działania w tryb hybrydowy. Prawnie było to możliwe od 15 września, jednak placówka potrzebowała czasu na przygotowanie obiektu do przyjmowania pacjentów bez COVID-19. Stąd też szpital w formie hybrydowej rozpoczął swoje działania od 1 października.
Jest przygotowana odrębna izba przyjęć, która nie kontaktuje się z izbą przyjęć pacjentów przyjmowanych z COVID-em. Jest odrębna droga przyjmowania i odrębny proceder.
Na razie w szpitalu wykonywane są tylko zabiegi planowe.
Dzisiaj idą zabiegi ortopedyczne, okulistyczne, laryngologiczne, chirurgiczne, także wszystkie oddziały w sumie działają i są też pierwsi pacjenci do zabiegów. Natomiast również działa położnictwo i ginekologia, także mamy też już pierwsze porody, co też cieszy.
Wszyscy pacjenci przyjmowani na zabiegi planowe poddawani są testom na obecność koronawirusa.
Powiatowe Centrum Sportu rozpoczęło swoją działalność z początkiem września, a z końcem roku całkowicie zastąpi Międzyszkolny Ośrodek Sportowy. Kierownikiem PCS został Robert Myśliwy, który poszerza ofertę jednostki. W czasie, kiedy młodzież jest w szkole, z usług PCS korzystać mogą nawet seniorzy.
Przychodzą na gimnastykę kręgosłupa, na ćwiczenia rozciągające, a więc poprawiające mobilność. Mamy dwie takie grupy. Oczywiście trzeba zaznaczyć, że nie są to grupy organizowane przez MOS, tylko przez Uniwersytet Trzeciego Wieku we współpracy z MOS-em. My użyczamy pomieszczenia, są to nasi współpracujący instruktorzy oraz joga dla seniorów.
Popołudniami instruktorzy PCS zapraszają natomiast na zajęcia akrobatyki, które cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem. W ramach Powiatowego Centrum Sportu nadal prowadzone będą konsultacje z zakresu wad postawy oraz zajęcia grupowe. Kierownik nowo powstałej jednostki powiatu chce się skupić na rozwoju PCS.
Chciałbym, by stał się bardziej nowoczesny, bo dzisiaj kojarzony bardziej z klubem olimpijczyka, kojarzony jest z tymi zasobami, z tą kolekcją piękną i liczną, która dokumentuje historię raciborskiego sportu, ale jednak jakby no nie dotyczy tego, co dziś inspiruje młodzież.
Zmieni się zatem nie tylko oferta sportowa, ale także wizerunek PCS, który od teraz ma zaistnieć w świadomości mieszkańców jako nowoczesne miejsce spotkań i rozwijania sportowych pasji. 17 października przy ulicy Huzarskiej w Raciborzu odbędzie się wielkie święto myśliwych, leśników i jeźdźców. Stowarzyszenie Jeździeckie Huzar zaprasza do udziału w Hubertusie. W programie wydarzenia m.in. polowa msza dziękczynna, parada konna ulicami miasta i gonitwa za lisem. Przedsięwzięcie zostało dofinansowane z budżetu powiatu raciborskiego i objęte patronatem starosty.